Egzamin I N F zero trzy zdają zarówno ci młodzi ludzie, którzy chcą być programistami, jak i ci, którzy chcą być informatykami. Informatycy zdają ten egzamin jako drugi swój egzamin, czyli zwykle na piątym roku nauki. Natomiast programiści zdają ten egzamin jako swój pierwszy egzamin, czyli zwykle jest to ich trzeci rok nauki w technikum. Egzamin I N F zero trzy składa się z dwóch części, teoretycznej i praktycznej. Na części teoretycznej dostaniesz czterdzieści pytań i trzeba będzie odpowiedzieć tyle z nich, aby uzyskać pięćdziesiąt procent punktów, czyli na dwadzieścia trzeba będzie odpowiedzieć poprawnie. Natomiast jeśli chodzi o egzamin praktyczny, to tu jest trochę większy problem, bo trzeba mieć minimum siedemdziesiąt pięć procent, aby ten egzamin zdać. Tutaj trzeba przede wszystkim, jeśli chodzi o egzamin praktyczny, opanować technologię H T M L, C S S, P H P, S Q L, JavaScript i mieć taką ogólną wiedzę dotyczącą grafiki i drobnych zmian graficznych, bo czasami na tym egzaminie trzeba również zrobić jakąś pracę graficzną. Serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków.